Siemano widzowie, dzisiaj sobie gramy pierwszy odcinek z Brawl Starsa i, i dajcie suba, bo jak dacie, pi- jak będzie pięćdziesiąt subów na tym kanale, e, tak, jak będzie pięćdziesiąt subów na tym kanale, to wtedy e, e, zmierzę się z takim e, youtuberem Funk to, to Sigma. No i e, wtedy będzie, zobaczymy, kto będzie lepszy, ale dobra, e, każe mi gra kliknąć, e, no to dobra, no to klikam w grę. Em, starcie solo. Super. Jaworski oczywiście. Musi być. Porobimy sobie nich z czystą przyjemnością. Nie zbierasz tego Power Cubesa? Bum, bam. Jest taki tip. Shelly to najlepsza postać na świecie. Dlaczego? Bo z bliska zadaje kolosalne obrażenia. Nie ukryję, e, już grałem w tą grę. Miałem nawet dobre konto e, i wiem, jak się gra. Naprawdę, uwierzcie mi, wiem, jak się gra. Więc em, tak, bierzemy sobie kolejną kulkę mocy, bo kulka mocy to jest Sigma. E, oj, dobra, biegnę. Jak spodoba wam się ta seria, walnijcie w suba, bo na pięćdziesiąt subów e, zmierzam się z Funk to Sigma. Brock. Chodź tu! Tam była N Z. Aha! Easy win, easy, easy, easy. dziesięć pucharków, super. O! Wybierz. Rozumiem. dwieście do... O! Mogę ulepszyć Shelly Sigma. A, więcej potrzebuję monet. Dobra, gram dalej. Uuu. Jeżeli pamiętacie stare czasy Brawl Stars, kiedy Shelly Sigma miała taki stary, fajny strój, a nie teraz jakiś taki dziwny. Dajcie lajka. Hahaha, śmiejemy się z przeciwników. Toxic postać. Pija, co ona zrobiła? Że ona normalnie miała ulta i by ją zabiła, bo ona miała cztery H P. Poco loco! Let's go Poco, Poco, Poco. Ama. Co? On nie wie, że ja tu na niego czekam. Boom! Pięknie. Kondycja dalej w formie. Dobra, kolejny Percubesik i gramy dalej. Dobra. Um.
Mm, co teraz? Trzech zadymiarzy. Jedna osoba się tylko ubije i będzie... Barley! Czy chcesz mi zabrać Power Cubesy? O nie, nie ze mną takie numery. Nie zabierzesz mi moich per... Chcę mieć piętnaście Power Cubesów. Mój cel. Tylko no, co się stało? O, super! Jest, dobra, widoczność powróciła do normalności. Hello, Lucas A. Bam. Bling, bling. Bierz kredyty. Nita! Maszyna zniszczenia. Nita to nieustraszona dziewczynka walki o poziomie rzadkim. El Primo, yo! No i Shelly Sigma zostaje odebrana. Wyposaż teraz. Nie ulepszam jej. Ha, wybierz mi pokazał. Oferty za darmo. Darmowy brawler! Buzz! Time to make a splash! Super! Pakiet monet. Nie mam żadnych gemów. To jest szkoda. Ośmiobit. Game that over. sto pięćdziesiąt. O! Star drop. No nie, no chyba jakieś jaja się stały. O, dobra, gramy w zadymkę. O, to jest piękny gadżet. Ale dobra, nie gram Buzzem, tylko Shelly Sigmą. Bo to jest Sigma. U. I Jaworski wkracza do gry. Dwie nity. A, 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 u, a, u, a, u. U. O nie, nie, nie. Nita the Bear! No, Nita! Jaki to jest normalnie głupek. Miał tam podszedł. Bam! What are you doing? What are you doing? What are you doing? Strzela! Jej! Gol! Kolejny. Puk, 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 puk. Jak to było pięknie.
Uj, Jaworski zdobył gola, yeah! Yeah, Jaworski górą! Juj. Co zdobyć te kredyty? A co będzie następne w mojej drodze stal? A!
Say hello to my little friend.
Powiedz dzień dobry do mojego, do mojego małego przyjaciela. Czekaj, co? Dziadek Jerzy. Bu, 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 bu. Nie no. My mind is clear. Jaworski górą. Grono Jaworskich. Bam. Bam. Stoję przed nim, jak chcę dostać. A. Wygrana! Super! Kolejne pucharki. Pucharki, pucharki do mnie. Ja chcę pucharki mieć. Monetki kropka p l.
Let's go get
Pusto. Na razie nie masz tyle pieniędzy, żeby kupić sobie gadżet. Gadżet. Gadżet to piękna rzecz. Ej, yo. To ma siedem pięć trzy. Ile was tu? Więcej was matka nie miała. No. Dobra, dalej. Lecimy. Czy Barley? Bum, bim, bam. La se me gusta. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Jesus Christ. Boom! Jaworski zdobył gola. Jest, jest. Wow! El Primo! O, ten od rzadkości bardzo rzadkiej. Dobra. Moja ulubiona postać. Nie w klubie. Szkoda, klubów jeszcze nie.
Dobra, gramy dalej. Nie patyczkujemy się. Ja mam spluwę, on ma ręce, a on ma deskę. Bim, bam, bum, bim. Au! Lolo pro. Lolo pro. Będę sobie jeszcze musiał jedną rzecz zrobić, ale to. Co? Star dropy! W końcu muszę coś zrobić. Ja, bo dobra, zrobię to już w grze. Bo ludzie czasami puszczają emotki, które nie są dozwolone w firmach i filmach i prawa autorskie mi zdejmą w film, a ja tego nie chciałbym bardzo. I dlatego sobie je wyłączę, żeby nie miał. Bo... BUM! Widzenia. No, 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 no. Nie. Okej, dobra, co to się stało? Nie mogę włączyć emotek, muszę się do tego przyzwyczaić. Jej, Adil, dobrze. Kurna. Nie, to małe działko. Nie, pił. Tup, tup, tup. Ja se me gusta. A wstawiłam nowe działko. O, bum. Kurde, rzadki star drop. Misję. Wow! Robię tą misję. Lili! To ma Lili. Bim, bam, bum. Bim.
Pięknie. O, teraz wiem, co zrobię. Pamiętacie, jak widzieliście ziemię? To już jej nie zobaczycie kolejny raz. Na kolejny raz już jej nie będziecie widzieli. No co ty robisz? Ty dziadzie, bum! Nie, nie! Ty El Primosie. Bum! Nie, nie, to jej tylko działko. Nie. Nie traf. M Z, jesteś zbyt głupia. Dnia. Nie zobaczysz swojej piłeczki. Boom. Hashtag winning. Boom. I pięknie wygrana! Zakończona rozgrywka. No i jeszcze dwa razy tylko. trzysta pięćdziesiąt. Dobra, co tutaj? Tu będą już kilka, to już będzie. Wow. A ja chcę dostać tego. Dynamike. Oby mi się poszczęściło. O, w ogóle zapomniałam odebrać kredyty. Oby mi się w tym stardropie poszczęściło. Ich. Dobra. Gram w starcie w parze. Baza. A, już nie mam pieniędzy. To super się. To super dużo mam ich. Dobra, zobaczymy. Earth to mega Earth. Misiaczki, misiaczki, proszę stąd iść. Chcę kolejnego zjeść. Chcę cię zjeść.
Kurna, nie trafiłem se, no nie! Trzeba uciekać. Nie, gin, no strzelaj w nich! No ty bocie! No ty bocie, strzelaj w nich! Jej! W końcu. Dobra, widzę. A tam, dobra, nie zbieram tylko perki psa. Trzyma? Patrz, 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 jak pięknie cię się zabija. Patrz, widzisz, jak fajnie cię się zabija? Gdzie jest tylko ten drugi cymbał? Halo? To czekaj, gdzieś tam. Ale to też nie działa tak. Tu jesteś, cymbalku. Nic mi nie zrobisz! M Z. Muszę tu M Z. Pyk, do niej się przyciągnąć i teraz jest już moja. Super, dwieście. Kurde. Ale mogę już ulepszyć sobie baza. Czwarty poziom. Będzie pierwsze sto pucharków! Jupi! Co następne? Ja chcę to już sobie. Chcę już mieć... I ty wydropić jakąś postać. Panie Bogusie Stardropusie. W następnym Stardropie, jaki otworzę, daj mi coś dobrego. Star Bogusie, Stardropusie. Szperki psy. Ja. Widziałem tu. Shelly Sigma! Shelly Sigma! Uwaga, ale Shelly Sigmowy! Nie ma! Nie ma, nie, przede mną się nie ucieka. Ja jestem King Bruce Lee Karate Mistrz. U. O maga, o maga, o maga, o maga, o maga. Czy nie ta? Lubimy się? Bo ja chyba ci powiem, że nie. Mam dużo perkiusa. Chodź tu, ty mały Hania. Chodź się. No proszę cię. Kurna. Teraz mi coś strzeli chyba. Wolniej! You're too slow! No jeny, Bogusie Stardropusie. Ty śmierdzisz jak siusie.
Jej, tysiąc! Jupi!
Read the sign. Resuscitation is my vocation.
Okej, dobra. Mm, dobra. I El Primo. Karta bitewna. Jej, mam kartę bitewną! Teraz już nikt nie pomylił mnie z botem. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Tam, tam. Tam, tara, tam, tam, tam.
Another day, another life saved.
A! John Park.
Save everyone.
Kurna. A! Idź! A kysz! Won mi stąd. Tu jesteś jeszcze. Co jest? Co jest? Uuu. Uuu. Easy win! Nie no, po prostu to jest proste.
Let the saving begin.
No i takim akcentem chciałbym skończyć ten odcinek. Yy, mamy już kilka nowych postaci na tym koncie. Mamy dokładnie cztery. No i tym akcentem yy, chcę skończyć ten odcinek. To nara, widzowie. Pamiętajcie o, pamiętajcie o zasubskrybowaniu i, z, i polajkowaniu. No to bye bye.